Są momenty w życiu, kiedy jesteśmy zmuszeni zmierzyć się z tym, czego unikaliśmy przez długi czas, naszym bólem, naszymi lękami, naszymi wewnętrznymi sprzecznościami. I to właśnie w tej konfrontacji, trudnej, cichej, niemal zawsze samotnej, zaczyna się prawdziwy proces przemiany. Carl Jung w swojej twórczości zaprasza nas do tej głębokiej podróży w kierunku tego, co nazwał indywiduacją, trudną i odważną drogą do integracji wszystkich części naszej istoty. Po tym nic ani nikt nie będzie w stanie cię zachwiać nie jest obietnicą niewzruszoności, lecz stwierdzeniem, że człowiek, który zmierzył się ze sobą samym, przeszedł już przez najtrudniejszą z przepaści. Bo największym wrogiem nigdy nie był świat zewnętrzny, lecz to, co ukrywamy w piwnicy duszy. Jung mówił, że to, czego nie konfrontujemy w naszej nieświadomości, manifestuje się na zewnątrz jako los. Innymi słowy, konflikty, których unikamy, stają się ukrytymi scenariuszami naszego życia. Ludzie, którzy nas głęboko irytują, powtarzające się sytuacje, subtelne formy sabotażu, wszystko to może być wyrazem tego, czego jeszcze w sobie nie rozumiemy. Dlatego samopoznanie nie jest luksusem, lecz koniecznością. A gdy wreszcie otwieramy oczy na ten wewnętrzny teatr, coś zmienia się nieodwracalnie. Proces integracji cienia, jeden z filarów myśli jungowskiej, jest pierwszym krokiem. Cień to wszystko, co w sobie odrzucamy. Złość, zazdrość, egoizm, nieakceptowalne impulsy, ale także potencjały, których nigdy nie odważyliśmy się zbadać. Odrzucając go, tworzymy personę, społecznie akceptowalną maskę, ale kruchą i niepełną. Integrując cień, zyskujemy psychiczną spójność. Stajemy się całością, a człowiek pełny nie łamie się łatwo. Warto zauważyć, jak współczesne społeczeństwo promuje coś przeciwnego. Tłumienie cienia, ucieczkę od cierpienia, nieustanne poszukiwanie zewnętrznej akceptacji. Uczy się nas, by zachować pozory, by być silnymi, by iść dalej, nawet gdy jesteśmy emocjonalnie rozbici. Jung proponuje cichą rewolucję: zatrzymać się, posłuchać, nawiązać kontakt z tym, co zranione, rozmawiać z nieświadomością, zamiast ją uciszać. I to właśnie ten dialog nas wzmacnia. Bo kiedy już zszedłeś do własnego piekła i wróciłeś stamtąd z czymś cennym w rękach, jak zrozumienie siebie, akceptacja własnych wad, odwaga bycia autentycznym, co ktoś inny może ci odebrać? Jak krytyka z zewnątrz może naprawdę wpłynąć na kogoś, kto widział własne potwory i nauczył się z nimi chodzić? Ta przemiana nie zachodzi w jednym magicznym momencie.
Buduje się ją na co dzień, w każdej decyzji, by być prawdziwym, w każdym wyborze, by spojrzeć do wewnątrz zamiast projektować na innych, w każdej chwili, gdy wybieramy samopoznanie zamiast rozproszenia. To samotna droga, ale głęboko wyzwalająca. A kiedy w końcu stajesz twarzą w twarz ze sobą, bez masek, bez usprawiedliwień, odkrywasz siłę, która zawsze w tobie była, tylko spała. I wtedy rzeczywiście, po tym nic ani nikt nie będzie w stanie cię zachwiać. Ta siła, która wyłania się po konfrontacji z nieświadomością, nie jest arogancją ani emocjonalną tarczą zbudowaną na zaprzeczeniu. To spokojna pewność kogoś, kto wie, kim jest. Nie chodzi o to, by kontrolować wszystko, lecz by nie być już zakładnikiem wewnętrznego chaosu. I to rozróżnienie jest kluczowe, bo świat pozostanie nieprzewidywalny, ludzie będą nadal działać zgodnie z własnymi dylematami, ale ty nie będziesz już porywany przez każdą emocjonalną burzę. Będziesz wiedział, gdzie znajduje się twój środek. Jung mówi, że kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. To przebudzenie to rodzaj symbolicznych narodzin. Stare ja, to, które żyło, by zadowalać innych, unikać konfliktów albo się dopasowywać, musi umrzeć, by mogło się narodzić nowe ja, bardziej spójne i autentyczne. I to właśnie w tym odrodzeniu życie nabiera innego smaku, bardziej autentycznego, bardziej wolnego, bardziej sensownego. Pomyśl o postaciach historycznych, które przeszły przez ten proces. Nelson Mandela, który spędził prawie 3 dekady w więzieniu i wyszedł stamtąd bez nienawiści, lecz z misją. Viktor Frankl, psychiatra i ocalały z obozów koncentracyjnych, który dostrzegł w ludzkim cierpieniu drogę do sensu. Ci ludzie nie zostali oszczędzeni przez ból, ale uczynili z niego żyzną glebę dla wewnętrznego rozwoju. Nie byli niewzruszeni, bo nic nie czuli, lecz dlatego, że nauczyli się, jak radzić sobie z tym, co czuli. Cierpienie, kiedy zostaje przyjęte i zrozumiane, przemienia się w mądrość. Jung dostrzegał wartość cierpienia jako cichego nauczyciela. Dla niego nie było rozwoju duszy bez bólu, nie z masochistycznego ideału, ale dlatego, że to w tarciu rodzi się świadomość. To w napięciu między tym, kim jesteśmy, a tym, kogo udajemy, otwiera się przestrzeń dla prawdy. I tutaj pojawia się istotny element – odwaga, by żyć głęboko. W kulturze powierzchowności, gdzie wszystko jest natychmiastowe, bycie głębokim jest aktem rewolucyjnym.
Spojrzenie do wewnątrz wymaga czasu, ciszy, gotowości, by zmierzyć się z dyskomfortem. Nie ma skrótów, ale są nagrody, a jedną z nich jest ta wewnętrzna trwałość, której żadna zewnętrzna opinia nie może naruszyć. Warto podkreślić, że droga indywiduacji jest unikalna dla każdej osoby. Nie ma podręcznika ani wzorca do skopiowania. Istnieje tylko wewnętrzne wezwanie, które może przyjść jako niepokój, kryzys, poczucie, że coś jest nie na miejscu. A gdy odpowiemy na to wezwanie, coś w nas zaczyna harmonizować się z większym porządkiem, z sensem wykraczającym poza ego. Psyche nie pragnie doskonałości, pragnie całości, pragnie, by wszystkie aspekty, światło i cień, rozum i emocja, pierwiastek męski i żeński, znalazły przestrzeń, w której mogą współistnieć bez konfliktu. Gdy to się dzieje, przestajemy być rozproszonymi fragmentami i stajemy się całością. A jak mówi Jung, człowiek pełny posiada coś, czego świat nie może ani dać, ani odebrać. Kiedy stajemy się całością, nie eliminujemy cierpienia, lecz nawiązujemy z nim inną relację. Ból przestaje być wrogiem, a staje się posłańcem. Wskazuje nam to, co wciąż domaga się uwagi, co zostało zaniedbane, gdzie zdradzamy samych siebie. Dlatego po procesie integracji świat zewnętrzny traci zdolność całkowitego wytrącania z równowagi tego, kto zawarł pokój ze swoim światem wewnętrznym. Ten stan nie jest mistycznym oświeceniem ani ucieczką od rzeczywistości. Przeciwnie, to jeszcze głębsze zanurzenie się w nią. Jung twierdził, że indywiduacja nie oddziela nas od świata, lecz przywraca nas do niego z większą świadomością. Człowiek, który zmierzył się ze swoim cieniem, staje się bardziej empatyczny, bardziej autentyczny. Nie żyje już w lęku przed błędem czy oceną, bo wie, że wartość jego istnienia nie tkwi w maskach, które nosi, lecz w wewnętrznej spójności. I być może to jedna z największych obietnic tej drogi – wolność wewnętrzna. Wolność od bycia więźniem cudzej aprobaty, niezależność od zewnętrznego aplauzu, by poczuć się całością. Wolność życia zgodnego z własną prawdą. To samo w sobie czyni nas mniej podatnymi na krytykę, manipulację czy lęk przed odrzuceniem. Ale ta wolność ma swoją cenę. Ceną jest porzucenie iluzji, które zapewniały nam komfort. To pozwolenie na śmierć przekonania, że jesteśmy tylko ofiarami świata lub że szczęście przyjdzie z zewnątrz. To akceptacja, że ból jest częścią drogi, ale nie musi nas definiować, że możemy go przyjąć, nie pozwalając mu nas pochłonąć. I to właśnie w tym miejscu rodzi się prawdziwa odporność. Nie jako sztywna obrona, ale jako świadoma elastyczność.
Ten, kto już rozpadł się w środku i odbudował z większą prawdą, wie, że potrafi przetrwać kolejne burze. Nie dlatego, że jest niewzruszony, ale dlatego, że nauczył się odbudowywać. Dostosowywać się bez utraty istoty. Ufać swojej zdolności do regeneracji. Carl Jung postrzegał nieświadomość jako sprzymierzeńca, nie wroga. I to poprzez pojednanie się z tą sferą uzyskujemy dostęp do rodzaju mądrości, która wykracza poza racjonalne pojmowanie. Mądrości intuicyjnej, pierwotnej, która prowadzi nas nawet w najciemniejszych momentach. A kiedy ta więź się nawiązuje, pojawia się szczególny rodzaj spokoju. Nie naiwna sielanka, lecz głęboka cisza oparta na pewności, że cokolwiek się stanie, poradzimy sobie. Po tym nic ani nikt nie będzie w stanie cię zachwiać. To nie cel ostateczny, lecz stan obecności, zakorzenienia w swojej prawdzie. To świadomość, że nawet jeśli wszystko wokół się zmienia, wewnątrz istnieje coś, co pozostaje nieporuszone i to właśnie nas podtrzymuje. Istnieje kluczowe pojęcie w myśli Junga, które pomaga lepiej zrozumieć ten stan – jaźń, self. W przeciwieństwie do ego, które jest jedynie świadomą częścią psychiki, ukształtowaną przez doświadczenia, traumy i uwarunkowania, jaźń reprezentuje całość istoty. Jest jednocześnie centrum i pełnią, swego rodzaju wewnętrznym przewodnikiem, który nas prowadzi, nawet jeśli nie jesteśmy tego w pełni świadomi. W miarę jak przechodzimy przez proces indywiduacji, coraz bardziej zbliżamy się do tego centrum. I to ta bliskość nas zakorzenia. Żyjąc w większym zestrojeniu z jaźnią, nasze decyzje przestają być jedynie impulsywnymi reakcjami czy próbami przypodobania się innym. Stają się autentycznymi wyrazami naszej istoty. I to jest głęboko wyzwalające. Bo kiedy żyje się z poziomu własnej esencji, a nie cudzych oczekiwań, lęk przed odrzuceniem traci swoją moc. Opinie innych nadal mogą być usłyszane, ale nie wyznaczają już kierunku życia. Oczywiście ten proces wymaga odpuszczenia. Odpuszczenia dawnych ról, idealizacji, obrazu, jaki sobie stworzyliśmy. Wymaga też cierpliwości, bo nie jest to szybka rewolucja, lecz powolna, nieustanna alchemia, złożona z drobnych konfrontacji i subtelnych przemian. Ale z każdym krokiem coś się wewnętrznie wzmacnia. A gdy spojrzymy wstecz, dostrzegamy, że już nie jesteśmy tą samą osobą. Jung postrzegał psychikę jako pole napięć między przeciwieństwami, świadomością i nieświadomością, pierwiastkiem męskim i żeńskim, rozumem i emocją. Zdrowie psychiczne nie polega na eliminacji jednego z biegunów, lecz na ich zrównoważonej integracji. Człowiek, który nauczył się żyć ze swoimi sprzecznościami, staje się bardziej odporny, bo nie musi już niczego udowadniać.
Wie, że być człowiekiem to być istotą pełną paradoksów. I to właśnie w akceptacji tej złożoności tkwi prawdziwa siła. Społeczeństwo często popycha nas w stronę płytkiej idealizacji szczęścia, bycia zawsze pozytywnym, produktywnym, uśmiechniętym. Ale to rodzi ogromną presję i oddzielenie od wewnętrznej rzeczywistości. Cień rośnie w ciemności tłumienia. Jung przed tym ostrzegał. Wiedział, że prawdziwa równowaga emocjonalna nie polega na eliminacji mrocznych aspektów, lecz na nauczeniu się dialogu z nimi. Gotowość do autokonfrontacji jest rzadka, ale przemieniająca. A ten, kto przeszedł przez własne labirynty, kto się zagubił i odnalazł, rozwija szczególny rodzaj pokory. Nie tę pokorę, która mylona jest z uległością, lecz pokorę płynącą z głębokiego zrozumienia, że człowiek jest istotą rozległą, omylną, a mimo to głęboko godną. W tym stanie integralności wydarzenia zewnętrzne nadal się dzieją, ale ich zdolność do wytrącania nas z równowagi maleje. Konflikty przestają być zagrożeniem dla tożsamości, a stają się okazją do pogłębienia. Krytyka nie rani tak bardzo, porażka nie paraliżuje, odrzucenie nie niszczy, bo istnieje coś w nas, co pozostaje niewzruszone. A ta niewzruszoność nie wynika z zaprzeczenia bólowi, lecz z intymnej z nim znajomości. Na tym etapie podróży zaczynamy dostrzegać głęboką przemianę w sposobie, w jaki odnosimy się do życia. Przestajemy szukać bezpieczeństwa w zewnętrznych okolicznościach, a zaczynamy odnajdywać je w naszej wewnętrznej spójności. I to zmienia wszystko, bo prawdziwa stabilność nie polega na braku wyzwań, lecz na zaufaniu, że bez względu na to, co się wydarzy, nie zdradzimy samych siebie. To właśnie tutaj wewnętrzna cisza nabiera mocy. Nie chodzi już o ciszę tłumienia, ale o ciszę słuchania. Słuchania siebie z uczciwością i współczuciem. Słuchania wewnętrznych głosów, nawet tych, które wcześniej próbowaliśmy uciszyć, i przyjmowania ich bez osądu. Jung nazywał to uświadamianiem cienia. I ten akt, choć może wydawać się subtelny, jest prawdziwą rewolucją. To moment, w którym przestajemy uciekać przed sobą i zaczynamy się rozpoznawać w naszej pełni. To rozpoznanie nie rodzi pychy, lecz głębokie współczucie wobec siebie i wobec innych. Bo rozumiejąc własne konflikty, zaczynamy z większym człowieczeństwem pojmować konflikty innych.
Akceptując własne słabości, tracimy potrzebę osądzania. Integrując swój ból, rozwijamy autentyczną empatię. I właśnie w ten sposób stajemy się silniejsi. Nie przez budowanie murów, lecz przez otwieranie przestrzeni na prawdę. W pewnym sensie stajemy się przez to bardziej niebezpieczni. Nie w znaczeniu destrukcyjnym, lecz jako osoby, którymi nie da się łatwo manipulować. Człowiek, który zna swój cień i pogodził się ze swoją nieświadomością, nie może być kontrolowany przez poczucie winy, wstyd ani lęk przed odrzuceniem. On zna siebie. A kto zna siebie, rządzi sobą. Żyjemy w kulturze, która czerpie zyski z ludzkiej niepewności, która sprzedaje gotowe szczęście, recepty na sukces, nieosiągalne wzorce. Świadomy, pełny człowiek nie kupuje iluzji. Żyje prościej, ale nieskończenie bardziej autentycznie. Nie musi niczego nikomu udowadniać. I to, dla systemu, jest aktem subwersji. Być może dlatego droga indywiduacji przebiega w ciszy. Nie przyciąga uwagi, nie daje blichtru, ale przemienia duszę u jej fundamentów. Jest jak drzewo, które rośnie do wewnątrz, zapuszczając korzenie. A im głębiej się one gają, tym trudniej przewrócić je wiatrowi. Na końcu tej drogi, która tak naprawdę nigdy się nie kończy, a jedynie pogłębia, odkrywamy, że to, co naprawdę nas poruszało, to nie był świat, ale nasza własna, wewnętrzna rozłąka. A kiedy ta więź zostaje na nowo nawiązana, chaos na zewnątrz nie znajduje już tak silnego echa w środku. Nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że my zmieniliśmy sposób jego zamieszkiwania. Po tym nic ani nikt nie będzie w stanie cię zachwiać. Nie dlatego, że stałeś się niezwyciężony, lecz dlatego, że teraz wiesz, kim jesteś. A kto wie, kim jest, może upaść. Ale zawsze się podniesie. Z większą mądrością, z większą prawdą, z większą miłością. I to właśnie w tym wiedzieć, kim się jest, kryje się istota nauki Junga. Bo w gruncie rzeczy każda kryzysowa sytuacja, każdy konflikt, każde egzystencjalne cierpienie jest wezwaniem do tego ponownego spotkania z samym sobą. Kiedy ignorujemy to wezwanie, powraca ono pod postacią objawów lęku, depresji, poczucia pustki, bezimiennego niepokoju. Nieświadomość domaga się uznania, a gdy nie zostaje usłyszana, zaczyna manifestować się coraz silniej. Ale kiedy odpowiadamy na to wezwanie, zaczynamy rozumieć, że droga nie prowadziła na zewnątrz, lecz do wewnątrz. Że prawdziwa podróż nie polega na zdobywaniu świata, ale na zdobywaniu samego siebie. I to całkowicie zmienia sens życia.
Przestajemy szukać potwierdzenia z zewnątrz, a zaczynamy szukać sensu. A sens, jak powiedziałby Viktor Frankl, nie jest czymś gotowym do odnalezienia. Jest czymś, co się tworzy, na podstawie tego, co przeżyliśmy i co zdecydowaliśmy się przemienić. Ta przemiana uświadamia nam, że rany, które nosimy, nie muszą być gorzkimi bliznami, ale mogą stać się śladami mądrości. Że ból, kiedy zostaje przekształcony, może stać się źródłem współczucia. Że upadki, które nas rozbiły, nauczyły nas także, jak się odbudować z większą prawdą. I właśnie dlatego po przejściu przez ten proces nic ani nikt nie może już nas poruszyć w ten sam sposób. Bo to nie wydarzenia się zmieniają, lecz nasza reakcja na nie. A ta wewnętrzna zmiana to prawdziwa siła. Nie siła, która panuje nad innymi, lecz ta, która panuje nad sobą. Nie siła, która narzuca, ale ta, która rozumie. Nie siła, która zwycięża, lecz ta, która przemienia. Jung mówił o znaczeniu archetypów, tych uniwersalnych obrazów, które zamieszkują nieświadomość zbiorową. Kiedy stajemy się świadomi naszych własnych archetypów, bohatera, mędrca, zranionego dziecka, wewnętrznej matki, buntownika, zaczynamy lepiej rozumieć role, jakie odgrywamy w życiu. I możemy z większą jasnością wybierać, które z nich chcemy przeżywać. Ta świadomość wyciąga nas z automatyzmu i przywraca nam sprawczość w naszym własnym życiu. W tym sensie droga indywiduacji jest również drogą autorstwa. To porzucenie roli postaci drugoplanowej w cudzych scenariuszach i stawanie się autorem własnego życia. Z całym bólem, sprzecznościami, odkryciami i radościami, jakie to niesie. Ale przede wszystkim z autentycznością. A na końcu to właśnie autentyczność najbardziej nas chroni, bo ona czyni nas prawdziwymi. A kto jest prawdziwy, nawet jeśli cierpi, pozostaje cały. Nawet jeśli się zgubi, odnajduje drogę powrotną. Nawet jeśli upadnie, potrafi się odbudować. I wtedy zaczynamy rozumieć coś, co wcześniej wydawało się jedynie filozoficzną ideą, że cierpienie ma swój cel. Nie w sensie, że jest pożądane, lecz w tym, że jest nieuniknione i, jeśli dobrze zrozumiane, głęboko przemieniające. Jung nie zachęcał nas do rezygnacji, ale do świadomości. Nie romantyzował bólu, lecz przypominał, że ucieczka przed nim to odmowa własnego rozwoju. To właśnie tutaj objawia się prawdziwa psychologiczna dojrzałość. Zdolność do bycia z tym, co jest, bez potrzeby ukrywania się, znieczulania czy udawania. Życie staje się mniej o kontroli, a bardziej o obecności. Przestajemy szukać bezpieczeństwa w pewnikach, a zaczynamy ufać naszej zdolności do radzenia sobie z niepewnością.
To nie czyni nas zimnymi ani niewrażliwymi. Przeciwnie. Wrażliwość pogłębia się, ale staje się świadoma. Cierpienie drugiego człowieka rozumiemy z większą empatią, bo dotknęliśmy własnego. Relacje stają się głębsze, bo nie są już oparte na grach o władzę, braku czy projekcjach, ale na prawdziwych spotkaniach między dwoma istotami, które wiedzą, że kochać to także akceptować cudze cienie. Wewnętrzna wolność, której tak często szukamy na zewnątrz, zaczyna kiełkować w środku. A wraz z nią pojawia się nowy sposób istnienia w świecie. Spokojniejszy, bardziej zakorzeniony, mniej reaktywny. Chaos nadal istnieje, ale już nie znajduje w nas tych samych szczelin, by się zadomowić. A nawet gdy grunt na chwilę znika, jak to się zdarza każdemu, jest w nas cicha siła, która nas podtrzymuje. Ta siła ma wiele imion. Jedni nazywają ją duszą, inni jaźnią, istotą, centrum. Jung nie przywiązywał wagi do terminologii, lecz do żywego doświadczenia tej więzi. A dostęp do niej pojawia się dopiero wtedy, gdy jesteśmy gotowi wejść w kontakt z nieświadomością, z tym wszystkim, czego nas nauczono unikać. Lękami, tłumionymi pragnieniami, nieuleczonymi traumami, wykluczonymi częściami nas samych. I paradoksalnie, to właśnie tam mieszka nasza światłość. Jung mówił: nie stajesz się oświecony, wyobrażając sobie postacie światła, ale uświadamiając sobie ciemność. Innymi słowy, oświecenie nie jest stanem absolutnej czystości, lecz głębokiej integracji. Oświecony jest ten, kto zna swoją ciemność i już się jej nie boi. Kto przyjmuje ją jako część siebie, nie pozwalając jej jednak sobą rządzić. Kto przemienia ją w siłę, wrażliwość i mądrość. Taka osoba nie jest już krucha wobec świata. Nie dlatego, że nie czuje, ale dlatego, że czuje świadomie. Bo działa z poziomu prawdy, a nie maski. Bo żyje od wewnątrz, a nie odwrotnie. Tak, docieramy do momentu zamknięcia tego cyklu. Nie kropką, ale głębokim oddechem, jak ktoś, kto wraca z podróży wewnętrznej i teraz może spojrzeć na świat innymi oczami. Bo na tej drodze nauczyliśmy się, że prawdziwa przemiana nie zachodzi z zewnątrz do wewnątrz, ale z wnętrza ku temu, co widzialne. I że ta zmiana, choć cicha, rozbrzmiewa w każdym aspekcie życia. Po przejściu przez własny cień, zintegrowaniu przeciwieństw duszy, zmierzeniu się z wewnętrznymi labiryntami i odzyskaniu poczucia siebie, nie jesteś już tą samą osobą. Pojawia się emocjonalna dojrzałość, spokój, który nie zależy od okoliczności, godność egzystencjalna, której nie da się już odebrać. To właśnie ten moment, kiedy uświadamiasz sobie, że ból, porażka, odrzucenie, konflikty, wszystko to, zamiast wrogów, było nauczycielami.
Nauczycielami surowymi, czasem okrutnymi, ale jednak nauczycielami. To oni wyrzeźbili w tobie duszę szerszą, bardziej empatyczną, bardziej prawdziwą. A teraz nosisz w sobie nie tylko blizny, lecz mapy. Mapy, które mogą pomóc innym przejść przez ich własne ciemne noce. Świat pozostaje taki sam w swojej nieprzewidywalności, ale ty jesteś już kimś innym. Twoja siła nie tkwi w obronach, ale w akceptacji. Twoja moc nie pochodzi ze sztywności, ale z płynności, z jaką podchodzisz do życia. Twój spokój to nie brak konfliktu, lecz obecność świadomości. Nauczyłeś się ufać sobie. I to jest bezcenne. Carl Jung wiedział, że proces indywiduacji to przede wszystkim wezwanie do odwagi. Odwagi, by porzucić iluzję, zmierzyć się z wewnętrzną, nieznaną przestrzenią, odrodzić się tyle razy, ile będzie trzeba. A gdy to wezwanie zostanie przyjęte, efektem nie jest doskonałość, lecz pełnia. Nie jest to kontrola, lecz poddanie się. Nie odporność, lecz mądrość. I dlatego po tym wszystkim nic ani nikt nie będzie w stanie cię zachwiać, bo teraz znasz siebie. A kto zna siebie, ten się wyzwala. Wyzwala się z potrzeby bycia akceptowanym, rozumianym, doskonałym. Wyzwala się, by po prostu być. A bycie, ze wszystkim, co to oznacza, to największy akt odwagi i autentyczności, jaki można przeżyć. Dlatego idź dalej. Nie jak ktoś, kto czegoś szuka na zewnątrz, ale jak ten, kto oddaje cześć temu, co odnalazł w środku. Bo największym spełnieniem życia nie jest zdobycie świata, lecz niezgubienie siebie. A jeśli kiedyś życie znów cię powali, jak to nieuchronnie bywa, pamiętaj, już raz się odnalazłeś. A kto już się odnalazł, zawsze potrafi się odbudować. Bardziej pełny, bardziej silny, bardziej prawdziwy.